Kongres Nauka dla Społeczeństwa, dr Dariusz Prostański, Instytut Techniki Górniczej KOMAG. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam.
No i pomyślałem sobie tak, gdybyśmy się na tę rozmowę umówili wiele lat temu, to sprawa byłaby bardzo prosta, bo byśmy rozmawiali o górnictwie i o bezpieczeństwie w kopalni tam na dole, bo to jest najważniejsze. Ale świat się zmienia. Zmienia się górnictwo, zmienia się wasz instytut, zmienia się to, co robicie. I teraz tak naprawdę możemy rozmawiać o masie innych rzeczy. Czym zajmujecie się teraz?
Nadal się zajmujemy górnictwem, ale jest to tylko część naszej działalności. Jest mniej kopalń, mniejsze zapotrzebowanie. Natomiast coraz więcej powstaje na przykład niezagospodarowanych terenów pogórniczych.
Z którymi coś trzeba zrobić.
Coś trzeba zrobić. Dzisiaj to są takie ciemne, straszące miejsca. Postanowiliśmy, jednak Śląsk jest największym skupiskiem ludzi w Polsce. I kilkadziesiąt kopalń jest zamkniętych i często to są zamknięte zakłady górnicze, stare, niezagospodarowane hałdy, częściowo oczywiście zagospodarowane. Ale chcielibyśmy to zagospodarować jak najbardziej efektywnie. Dlatego półtora roku temu, 2 lata temu zaproponowaliśmy taką inicjatywę, którą nazwaliśmy Śląski System Magazynowania Energii. No, brzmi oczywiście buńczucznie. Chcieliśmy na początku zagospodarować zakłady górnicze, te z szybami, budynkami, żeby jak najlepiej wykorzystać te zakłady, wykorzystując na przykład potencjał szybów kopalnianych, nieczynnych szybów kopalnianych do wytwarzania energii, żeby...
A myśli pan o tym pomyśle, że opuszczamy coś ciężkiego, prawda, i wtedy odzyskujemy energię, a kiedy mamy nadmiar energii, wciągamy to coś do góry i z powrotem, tak?
Tak. Oczywiście, w naszym pierwszym pomyśle to coś ciężkiego to był zbiornik z wodą, który wylewamy na dole i możemy to robić w sposób ciągły, jeśli mamy te zbiorniki z wodą, zasobniki z wodą zainstalowane u góry. A na kopalniach takie rzeczy są, tak zwane zasobniki wody. Ale równie dobrze można właśnie opuszczać ciężary, równie dobrze można wypompowywać wodę tymi samymi rurociągami i później, które mamy, i opuszczać tą wodę za pomocą na przykład i wytwarzać energię.
Które mamy. Które mamy. Czyli mamy szyb, mamy infrastrukturę, mamy zasilanie, mamy drogi, mamy budynki, w zasadzie wszystko mamy i wszyscy mówią, zróbcie coś z tym, bo inaczej aż szkoda, żeby się zmarnowało.
Tak, tak, tak. Oczywiście i niesamowite ilości niespożytej wody. Ona jest zazwyczaj zasolona i dzisiaj wylewamy ją po prostu do rzek.
Śląsk jest największym zasilaczem Bałtyku.
Wiem coś na ten temat, bo jestem chłopak z nad Odry, ale może nie idźmy tą drogą, zajmijmy się tą energią, tak?
Tak to wygląda. O proszę. <laughs> Tak. Tak, ale woda ma potencjał energetyczny. Po pierwsze, ogromne ilości wody są potrzebne do hydrolizy. Pomijając te nasze elektrownie, do których wykorzystujemy wodę czy grawitację, ale wodę możemy wykorzystać do elektrolizy. Ciepłą wodę, która ma pod ziemią 30, czasem nawet 40 stopni, możemy wykorzystać do niskotemperaturowych pomp ciepła. Taką wodę możemy oczywiście oczyścić i wykorzystać na cele społeczeństwa. Woda przemysłowa, woda spożywcza i tak dalej. Także tu jest ogromny potencjał.
A co jest tego najbardziej obiecujące? To zatrzymujemy się na chwilę tutaj.
Tak.
Na razie. Czy ten szyb, gdzie można tą energię magazynować i odzyskiwać, czy ta ciepła woda, która przy tej niskotemperaturowej pompie ciepła być może ogrzeje ileś tam tych domów, bloków, czy prywatnych nawet domków na tym Śląsku, czy odsalanie wody to chyba już nie jest taki interes, bo to będzie drogie i kosztowne.
Nie jest, ale to jest konieczne. No, dzisiaj opłaty środowiskowe są ogromne.
Tak, ale to z przyczyn ekologicznych.
A oczywiście sól każde miasto zimą chętnie bierze do posypywania dróg. Natomiast co jest najważniejsze? Wszystko jest ważne, dlatego że wykorzystując wodę tylko w jeden sposób, nie wykorzystujemy jej całkowitego potencjału. Musimy to zrobić. Druga sprawa, wytwarzanie energii to jest jedna sprawa, ale magazynowanie, możliwości magazynowania energii właśnie w tej wodzie, czy również w tradycyjnych bateriach elektrochemicznych, gdzie jest to miejsce, żeby je posadowić, pozwoli na odbieranie od prosumentów z okolic kopalni, bo to proszę pamiętać, że większość kopalni jest normalnie w centrach miast. To są niewielkie miasta rzędu 200 tysięcy obywateli, ale te w środku kopalnie.
Znaczy, nie mówiłbym, panie doktorze, o mieście 200 tysięcy, niewielkie miasto. Myślę, że Katowice przecież mają 200 tysięcy z kawał, niewielkie miasto.
Tak, ale tam na Śląsku są tylko takie miasta.
No. Okej, ale mamy tych producentów tej chociażby fotowoltaiki, prawda?
Katowice, Włodawy. Tak.
Mają na dachach te swoje panele.
Tak.
Za dnia, tak jak dzisiaj, piękne słońce. Dzisiaj jest kongres nauki, słońce świeci w Warszawie. Produkują nadmiar energii.
Tak.
Ta energia pompuje nam wodę. Z dołu, z tej kopalni pompuje nam ją do góry, do zbiorników, które mamy na górze.
Tak.
W nocy, kiedy tej energii potrzebujemy, spuszczamy tą wodę, ona napędza jakąś prądniczkę, mamy z powrotem prąd.
Tak. Można powiedzieć cały rok.
I znowu pompujemy, i znowu spuszczamy, i znowu pompujemy, i znowu spuszczamy.
Cały rok. Jeszcze proszę popatrzeć na to w ten sposób. Te 30-40 kopalń tych terenów górniczych, które tam, zakładów górniczych zamkniętych, które tam są, będzie ich oczywiście przybywało.
To są właśnie miejsca w centrach miast i moglibyśmy tam zrobić mikrozajezdnie autobusowe, punkty przesiadkowe, czyli nie musimy wygospodarowywać dodatkowych terenów, one już są, można je bardzo sprawnie zagospodarować i zorganizować komunikację miejską dokładnie według tych punktów. Na całym Śląsku są takie miejsca. W każdym mieście była kopalnia. Jeśli nie kopalnia, była tam stara huta czy inne fabryki. Dzisiaj to są często puste, puste place, które no w zasadzie
Do kogo one należą? Czyli z kim tu się trzeba dogadywać? Czy to zwraca się do państwa samorząd i mówi, słuchajcie, zróbcie coś, czy dawny właściciel, obecny właściciel, Skarb Państwa, czyje to jest w ogóle? Bo pewnie bardzo różnie to.
właścicielami zamkniętych kopalń jest, znaczy właścicielem jest SRK, Spółka Restrukturyzacji Kopalń, której statutowym celem jest pozbywać się tych terenów na rzecz gmin, miast, a miasta przejmują to w pewnej chwili, czy to są hałdy, czy to są zamknięte kopalnie, czy to są inne tereny górnicze, również nieruchomości i później, ale miasta nie przyjdą do nas same, SRK nie przyjdzie do nas same, to myśmy podeszli do SRK, zaczęliśmy rozmawiać, podpisaliśmy porozumienie.
Ktoś ich musi skojarzyć.
W 2021 roku w tej chwili chcemy uruchomić program Gospostratek, jest w odwołaniu. Natomiast do gmin też się zwróciliśmy, do miasta Katowice, Bytom, Zabrze, Ruda Śląska, Piekary Śląskie, żeby rozpocząć działania. I te miasta są bardzo zainteresowane, szczególnie miasto Bytom wykazuje się największą aktywnością. Przyłączyło się też do tego miasto Zabrze, ponieważ mają masę zdegradowanych terenów, chcą je zagospodarować, chcą wytwarzać tanią energię. Na przykład na takiej hałdzie można wspaniałą farmę fotowoltaiczną zabudować, równocześnie synchronizować to ze wzrostem bioróżnorodności.
Ta hałda będzie stabilna? Przepraszam za takie inżynierskie pytanie.
Tak.
Ona nie jest jakoś tam ruchoma, czy to za mało ubita?
Dzisiaj nie, to są hałdy, które są czasem 50, 70 czy 100 lat.
A,
Stoi góra, niektóre te góry się po prostu palą.
to już stoi tak.
Mamy w Polsce 8 hałd, które cały czas się palą, albo częściowo, albo w całości. Te obiekty należy zabezpieczać przed paleniem, przed wygaszaniem. Należy je izolować równocześnie przed wymywaniem powierzchni, przed wodą deszczową, na przykład robią się żleby, hałda się rozszczelnia, również roślinność rozszczelnia taką hałdę. Ale jak ją dobrze zagospodarujemy, dobrze zorganizujemy, będziemy mieli korzyść. Wytwarzanie energii z farm fotowoltaicznych, z drugiej strony pobudzenie tej bioróżnorodności. Oczywiście, że musimy przeprowadzić różnego rodzaju zabiegi, techniki. Zazwyczaj to są już techniki znane, stosowane albo nasze nowe rozwiązania, które potrafią to zorganizować. A w tych terenach bardziej przemysłowych na przykład będziemy zabudować magazyny energii lub wytwarzać energię w tych obiektach, których możemy.
Chciałem dopytać jeszcze o... Bo są takie rzeczy, którymi KOMAG zajmuje się jako jedyny w Polsce.
Tak, w Polsce.
I jedyni w Polsce robicie co?
Nic górniczego, tak jakby popatrzeć, jedyni. Jesteśmy jedyną w Polsce notyfikowaną jednostką w zakresie dyrektywy TOIS. Badanie i certyfikacja, akredytowane badania i certyfikacja zabawek. To jest, wydaje się, prosta rzecz, ale
Jak wyście do tego doszli?
ciężko.
Jak ktoś, kto zajmował się górnictwem, bezpieczeństwem, nagle okazuje się być monopolistą i bardzo dobrze, jeżeli chodzi o kogoś, kto został obdarzony zaufaniem dotyczącym badania zabawek. Wydaje się dziwne.
Na pewno dobrym pomysłem. Na ten pomysł wpadła pani profesor Beata Grynkiewicz-Bylina, pracownik KOMAG-u. Zauważyła niszę rynkową. W Polsce nie było wtedy jednostki, nie ma do teraz, która nie tylko bada w zakresie akredytowanym zabawki i wyroby dziecięce, wózki oczywiście.
Ale może przyjść pieczątkę z certyfikatem, tak.
I nasza jednostka certyfikująca posiada takie uprawnienia, także przeprowadzamy wszelkie badania mechaniczne, chemiczne. To są czasem najprostsze. Sprawdzenie, czy łatwo urwać lalce oczko, czy tam rączkę, które dziecko może połknąć, albo czy właśnie wózki, to mamy taki tor przeszkód i tak robimy crash testy dla wózków, nosidełka. Są różnego rodzaju fantomy dzieci, od małych niemowlaków do już takich dużych dzieci, ale wciąż dzieci.
Foteliki samochodowe też, czy nie?
Też oczywiście foteliki samochodowe.
Też.
I oprócz tego, że badamy, certyfikujemy, to również prowadzimy taki zakres szkoleń w zakresie dobrych praktyk, szczególnie w zakresie podczas targów Time Kids w Kielcach, gdzie zawsze mamy wykłady uświadamiające, co i jak przede wszystkim producent powinien robić, żeby jego wyrób był bezpieczny, bo często są to rzeczy importowane z Chin czy z innych krajów, które nie posiadają albo nie do końca się takim certyfikatom czy deklaracją zgodności wierzy, więc można to u nas zweryfikować. Oprócz tego to laboratorium, z Laboratorium Inżynierii Materiałowej prowadzi cały, cały szereg różnych badań, między innymi nawierzchnie sztuczne na boiskach sportowych. Byliśmy też znowu jedyni w Polsce, którzy przeprowadzili kompleksowe badania ponad 100 obiektów typu boiska i zarówno na zlecenie Ministerstwa Sportu, jak i na zlecenie gmin.
Te zlecenia często pojawiały się z inicjatywy rodziców, których dzieci bawiły się na takich boiskach, doznawały różnych uczuleń, katarów, pieczenia oczu i tak dalej. No i później,
Nie, pomyślałem nad czymś innym. Pomyślałem sobie, bo zastanawiam się, jak w tym przypadku rodzic szukający pomocy, czy jakiś urzędnik zwraca się do was. Ale to może działać taki element, że ktoś myśli sobie tak, jeżeli od lat zajmowali się bezpieczeństwem w górnictwie, a to trudna sprawa i tam naprawdę trzeba mieć głowę na karku i wiedzieć, o co chodzi, to dajmy im, niech zbadają nasze boisko, czy niech sprawdzą zabawkę, będzie pewne, że zrobią to tak, jak trzeba po prostu, bo oni się na tym znają. Bo robili najtrudniejsze rzeczy, a to wydaje się proste. Więc zabawka i boisko też w sumie poważna rzecz, tylko inna.
ale z innych takich nowocześniejszych rzeczy, co są na czasie, bo mówimy dzisiaj też o magazynach energii i tak dalej, inwentery, dokładnie.
Inwertery.
Też mamy jako jedyni w Polsce akredytację na badania i certyfikację jednostek wytwórczych, czyli tutaj inwenterów. Posiadamy bardzo nowoczesne laboratorium, zresztą dofinansowane przez Ministerstwo Edukacji i Nauki w ramach wniosku aparaturowego. No i rozpoczęliśmy bardzo dynamicznie teraz współpracę z przemysłem. Na początku też nie wszyscy widzieli potrzebę badania tego, przychodziły gotowe rozwiązania z zachodu, ale Polska, polscy producenci mają coraz bardziej własne, wyrafinowane rozwiązania. Projektujemy, zaczynamy produkcję, mówię o polskich producentach.
Czy świat idzie w tą stronę, więc bez tego nie uciekniemy od tego.
Dokładnie, w tym nie jesteśmy wcale najgorsi, ale ktoś to musi przebadać. Po co wywozić to do innych krajów, jak można to zrobić u nas w Gliwicach w Instytucie KOMAG.
Dobrze. Doktor Dariusz Prostański, Instytut Techniki Górniczej KOMAG. Pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia. Kongres dla Nauka dla Społeczeństwa.